Wszystko jest możliwe, nie ma rzeczy niemożliwych. Jeżeli jesteś młodym, zdrowym chłopakiem, dziewczyną, jeżeli sobie wyznaczysz jakiś ten cel, zawsze można dojść do tego celu. Konsekwentnie, uczciwie pracować, a na końcu za jakiś czas dostaniecie wypłatę. Oczywiście na początku nie będzie cudów, od razu idziesz do kogoś pracować, od razu, bo ja chcę 5000. Zapracuj, pokaż, że jesteś warty. Pokaż, że w tym sporcie, w danej dziedzinie, mówimy o sporcie teraz, pokaż, że jesteś warty tego pierwszego miejsca. Gdy nie będziesz tym pierwszym, a ciężko będziesz pracował, nie masz tego talentu, to będziesz piąty, ale będąc na cały świat piątym, to i tak już jest duży, duży sukces. Ktoś, kto ma talent i ciężko będzie pracował, będzie numer jeden. Ktoś, kto nie ma talentu, ale ciężko pracuje, będzie numer 5. To i tak jest bardzo duży sukces. Będąc piątym w Polsce na tyle milionów jest dobrze, a będąc piątym na świecie to też, więc nie ma rzeczy